Ja siemanko, widzę, z tej strony Irek, jak obiecywałem, nagram odcinek z WOTA i proszę A W P, dodaj mnie do znajomych, pamiętaj sobie imię, zaproś. Yy, od razu mówię, z wielkiej wszystko litery pro, hashtag dziewięć pięć sześć osiem, jak masz Discorda. Bo bym chciał tam pogadać.
Chodź. A, bo ty meda masz, no tak, faktycznie.
No, a czy on bije po czterysta czterdzieści?
Kurde, będę musiał, będę musiał chyba iść po tej bitwie, a może i nie. Zrestartować kom-, internet? Chyba tak, wiesz.
A czemu?
To moja pierwsza bitwa dzisiaj. Bo lagi mam.
Mhm. A ile to tak będzie trwało?
No, będę musiał, będę musiał szybko ten zrestartować, bo tak mam często.
A, spoko.
Ja mam światłowód, ale to huk nie oddaje, no.
Dzisiaj będę na... No tak. Ogólnie dzisiaj będę nagrywać z kolegą.
Nie, nie, jest lipa od razu, jest masakra. Pingu mam czterysta sześćdziesiąt, czaisz, nie mogę tak grać.
Ojeny. Aha, ja już dostałem spota, coś tu jest.
Ja nic nie zrobię w tej bitwie, masakra. A jak coś zrobię, to jakimś fuksem.
Może, może. Ogólnie ten czołg wygląda na opancerzony, jakiś super to on nie jest. Bije, ma jedynie działo dobre, bo czterysta czterdzieści bije na strzał.
A jaki rozrzut na sto?
Nie wiem, nie wiem, nie sprawdzałem, ale penetracja nawet, nawet, bo na goldzie dwieście pięćdziesiąt dwa, na P P K dwieście osiemnaście, więc nawet, nawet dobrze.
No okej, no to już przy... O, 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 walcie.
Strzelisz? Ajajaj.
O Jezu, no strzeliłem, ale z moimi lagami, no to niestety.
Trudno.
Nie, będę musiał zrestartować sobie na szybkości i ten, i wejdę na nowo, no nie? Spoko, całego po spocie mam.
Chociaż po spocie.
No, ale we, kurczę, ja już bym pestkę mu dał, no nie? Ale no niestety, no nie ma opcji z takim pingiem, to nie da rady. pięćset pingu, czterysta osiemdziesiąt, nie, to wiesz, to nie ma opcji, no.
No.
Szkoda, no. No zaraz pójdę, zrestartujesz na szybkości i ten, wyjdę w ogóle.
Tam gdzieś luwek stoi. Tam gdzieś luwek stoi.
Jeszcze, kto uderz?
Nie, luwek. Lew tam gdzieś stoi, no bo ja się obracam i obrywam nagle.
A, a, aha. Mhm. Nie, to na, to, to ten, to na razie nie, nie ma co tam jechać. A zresztą zobacz, ile czołgów tu jedzie, to on powinien się zaświecić.
Ja jadę na środek, żeby tam obijać ich mocno, bo po czterysta.
No jasne, jasne, jak najbardziej, no pewnie, że tak masz fajną miejscóweczkę. Ja bym podjechał, ale niestety nie mogę tego zrobić, bo przecież z takim pingem to...
Nie, no nie wierzę. Wiesz, co się stało? Mierzyłem pięć lat i trafiłem w gąskę.
Dobra, aż tak długo może nie, nie mierzyłem, ale w gąskę trafiłem.
Na pewno tam są niszczarki na półce.
Tak są.
Jak ja wyjadę, to...
Od razu mówię, oberwałem od S U i od jakiegoś tam siódemki. Od S U sto pięćdziesiąt dwa.
O, to ja tam nie jadę.
Ale S U na szczęście ma stokowe działo. A już my nie mamy ogólnie tego, jakbyś się pytał T S A. Ja mam problem chłop przebić innych, ja muszę golda załadować. I z M, i z M mam problem przebić. Ja jakoś starałem się tak stanąć, żeby mnie te niszczari nie mogły trafić, ale że mógł robić damage. A i ten czołg w ogóle ma nawet dobre opuszczanie działa, więc coś tam mogę spróbować postrzelać. Ale nie mam jak. Wszystko mi idzie po spocie, no ale po spocie. Wiesz co, ten czołg w ogóle nie ma premiery do zarabiania.
Wiem.
Więc taki trochę minus bym powiedział.
Dobra, spróbuję wjechać. Nie wiem, czy mi się to uda. To jadę.
Ważniejsze, żebyś chociaż jeden strzał oddał.
No ogólnie to git po spocie dziewięćset za tamtego Amixa.
No ja mam czterysta.
Myślałem, że w ogóle nic nie zrobię, no nie? Dobra, zaświecił mnie, ale to wiedziałem, że mnie zaświeci. No spokojnie, te suby się przydało zdjąć, bo to jest zagrożenie ostre dla nas.
Znaczy S U sto pięćdziesiąt dwa nie masz za bardzo co się obawiać, ma stokowe działo, bije po trzysta.
No to dobrze, bo to niebezpieczny czołg.
A S U sto pięćdziesiąt dwa K już bije po siedemset pięćdziesiąt.
No tyle to ja wiem. I on tu może być... I on tu na pewno jest wcelowany na to górkę.
Nie, jakby był wcelowany, to, bo to się świeci z kilometra. On tutaj stoi i czeka, aż ktoś wyjedzie.
On jest za skałką, ja wiem. Ja wiem, że on tam jest.
A...
Tam jedną pestkę dałem na ślepo, nie wiem, może weszło to. O, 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 jest pan kolega.
Mm, o, Su. Su to jak ja walnę. Patrz, patrz, widzisz to Su? To patrz, leci pocisk mój. Kurde, zabiłem go. Tylko.
Dałem strzała i nie wiem, czy to weszło, czy nie.
Ja to...
Weszło za czterysta dziewięć.
Tak, weszło, weszło. Ja się obawiam tego Su, bo jak ktoś by... Najlepiej jakby ten T S pięć ruszył do przodu. Bo on może z każ...
Ja myślę, że, że powinniśmy te suwy kończyć.
w, ka w każdej chwili wyjechać.
On tam może być tu. My go wcale, on może na siatce grać. Nie, nie ma go.
O.
Kurczę, teraz ten się pokazał. Ja pindolę.
Dobra, minus czterysta dziewięćdziesiąt pięć, chociaż ja coś strzeliłem. O, zabiłem go chyba. Luwek tu gdzieś jest ogółem.
Tak naprawdę można by było jechać.
O, su, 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 su.
O, jest to S U. Ono dostało te S U wcześniej chyba ode mnie.
Nie, tam od boku strzelają do niego. O, luwek jest. To coś tam z luwkiem popróbuję. Weź to sum w, w mieście, a ja luwka wezmę. I nie, nie przebiłem na zielono.
Nie, nie, no tak to ja na pewno damage żadnego nie zrobię z takim pingem, no nie ma opcji. Dobra, zaraz ten, zaraz wyjdę, wyjdę z Plutonu i zaraz cię zaproszę.
A zagrać jedną rundę, czy nie? Zagrać jedną rundę?
Co? Jeszcze raz.
Czy zagrać jedną rundę?
No, ja zaraz sobie zrestartuję i dam ci zaproszenie.
Ej, bo coś dziwnego się stało, bo ten czołg nie jest pod zarabianie i zarobiłem, wiesz ile? osiemdziesiąt sześć tysięcy. Za cztery strzały. Coś się zbugowało chyba, wiesz?
Okej, dobra, słuchaj, ja wychodzę, wyjdę z tego i sobie po prostu muszę zrestartować neta i wtedy będzie G G, bo tak to ja nie pogram, wiesz, na takim pingu to ja na pewno nie będę grał.
No spoko, spoko. Widzowie, ja postaram się zdobyć czołg.
No to za, za pięć minut dam ci zapkę, weź sobie pójść bitewkę i tyle, no nie?
No spoko, spoko. Ja, widzowie, teraz próbuję wylosać czołg, oby było, proszę.
Dobra.
Na odcinku, bo World of Tanks, bądź miły, daj mi na odcinku czołg. Czołg poproszę, proszę, ja proszę cię, ja cię tak proszę, proszę, daj mi ten czołg, proszę, tak. E, M, E, E, dziękuję, Wocie! Po ilu bitwach? W końcu! W końcu! Jest! W końcu czołg! Ole, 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 nie damy się, nie damy się. Proszę, ja, ja proszę World of Tanks, bądź miły na odcinku. Ja, ja chcę na odcinku jeszcze jeden czołg, proszę, bądź miły World of Tanks, nie, nie ma. Ale dziewiąty tier jest. Jest! W końcu jest ta dziewiątka, na którą tak czekałem. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Kurde, jaki to jest ciekawy czołg, fajny. Nie wiem, wezmę sobie jakąkolwiek załogę. Ja mu wsadzam teraz jakąkolwiek szczerze załogę.
Może muszę z tego, z mida dawać. Jest w końcu czołg. Mm. Czołg jest. Przetestuję go. Muszę go przetestować. O, ile pieniędzy! Dużo, dużo. Fajnie, fajnie. Teraz trzeba go jakoś przetestować. Ciach. Um, trzysta tysięcy dwieście. Zainwestowałem trochę w niego. Widzowie, w sumie ta jedna runda chyba starczy, to papa. Pa.